W poprzednim odcinku Amelka musi odzyskać starą kamerę, którą Jacek i Piotrek sprzedali tajemniczemu mężczyźnie w czarnym płaszczu. Dziewczynka śledzi go za pomocą monitoringu i namierza jego dom. Postanawia go przeszukać. Niestety, kiedy wreszcie odnajduje kamerę,
Znalazłam cię.
właściciel wraca.
Ton!
Tymczasem Piotrek wymyśla nowy biznes. Zakłada własną ekipę. Jest pięknie, mój ty mały fryzoluszku. Zostańcie z nami.
Nie spodziewałam się, że właściciel domu wróci tak szybko. Teraz muszę się stąd wydostać. To moja jedyna szansa. Hej, kochani! To ja, Ami. Udało się! Odzyskałam kamerę. Teraz muszę koniecznie dowiedzieć się, co jest na niej nagrane. I to szybko!
Jacek, jesteś gotowy?
Nie czuję tego!
Ale czemu ja mam nagrywać? Mam dużo pracy.
No co ty? Musisz pomagać w biznesie! Jacek, jesteś gotowy? Siemaneczko, kochani! Dziś ekipa ma przed wami super challenge! Skok z balkonu z obrotem w powietrzu i nurkowanie w śniegu. Agent Kici Kici już zaciera ręce, bo są emocje. Ale nie bójcie się, Jacek ma okulary, więc jest bezpiecznie. Zaczynajmy!
Nie czuję tego.
Jacek, więcej uśmiechu, ludzie chcą widzieć radość! Skacz, bo śnieg topnieje!
Źle się to skończy.
Trzy, dwa, jeden, zaczynamy!
Mam was dosyć!
Boli! Boli!
No nie! Wszystko zepsułeś! Miał być uśmiech na twarzy, a ty co? Co to było? Teraz musimy powtarzać w nieskończoność! Amator!
Niedługo walentynki! Mam randkę! I co teraz?
Walentynki! Ania mnie zakatrupi!
Halo, jestem tu! Ktoś mnie podniesie! Halo, jestem tu! Ludzie!
To po prostu niemożliwe. Nawet dzieci wiedzą, że nie można skakać z balkonu. To niebezpieczne. Piotrek jak coś wymyśli, to brak słów.
Walentynki, walentynki! Co kupić Ani? Nie mam pomysłu! Może... może poduszkę w serduszka? Albo PlayStation? Nie. Wkurzyłaby się jak wtedy, kiedy kupiłem jej nowy joystick na rocznicę naszego ślubu.
Popatrz.
Co to? Butelka filtrująca Daffy? Personalizowana?
No tak, jest świetna.
Można na niej coś napisać i wybrać kolor?
Proekologiczny, praktyczny prezent, a do tego śliczny. Ja mojej cały czas używam.
Wiesz co? Super! Zamawiam! A teraz sprawdzę, jak czuje się Jacek, bo w końcu musimy nakręcić kolejny film. <laughs> Jacek! Zapomniałem o nim!
Nie mam pojęcia, jak obejrzeć film z takiej kamery. Może powinnam ją komuś pokazać?
Wyluzuj, mój koci nos mówi, że to nie jest zwykła kamera. Ale agent Kici Kici zaraz wszystko odkryje.
Co noc miałam ten sam sen.
No, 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 mów, notuję.
Ktoś kazał mi ją odnaleźć, a teraz mam ją i co dalej? Co mam zrobić?
Nie wiem, jestem tylko kotem, skąd mam wiedzieć? Idę spać.
Wybaczysz mi już?
Zniszczyłeś mi biznes. Znowu! Miałeś po prostu skoczyć, obrócić się kilka razy w powietrzu i zrobić szpagat. Czy to takie trudne?
Niby nie, no.
Film wyszedłby super, a teraz jeszcze muszę cię tu kurować kilka dni.
No, no tak, no przepraszam.
Ania, szybko, ukryj się!
Ale jak nie mogę się ruszać?
A teraz nawet nie drgnij.
To nie będzie trudne.
Masz tak stać i milczeć kilka dni.
Ale dziś zimno! Słuchaj, na obiad robię dzisiaj dorsza. Z ziemniakami i surówką. Piotruś, czemu ten kwiatek ma oczy?
Ten? To taka odmiana. Ocznik pospolity, inaczej... Yy, bandażnik typowy.
Jacek, biedaku, co się z tobą stało? Muszę się tobą zaopiekować!
No i znowu Jacek wszystko popsuł. Miał po prostu udawać kilka dni ozdoby, a on co? Wzbudza litość. Głupi Jacek.
W tym filmie znajdziesz wskazówki, jak odnaleźć mój skarb. Oglądaj go uważnie.
Co jest? Ami, ta stara kamera do ciebie dzwoni.
W starym domu, w zaciszu światła, znajdziesz klucz.
Boję się, bardzo się boję. Alarm! Kamera gada, kamera gada! Ami!
Amelka, wyłącz tego laptopa!
No nie! Jak teraz odnajdziemy drogę do skarbu? Kamero, odpal się znowu.
Czemu tak miauczysz, kociaku? Jest trzecia w nocy.
Nakładaj szybko medalion, muszę ci wszystko opowiedzieć.
Idź już spać. Pewnie przyśniło ci się coś złego. Rano Budyń opowiedział mi przedziwne rzeczy. Podobno kamera sama uruchomiła się w nocy. Może mu się to tylko przyśniło. Jak myślicie? Dajcie łapkę w górę, jeżeli wy też coś widzieliście. A ja dzisiaj muszę nie spać do trzeciej i to sprawdzić. Może to się powtórzy.
Jedz, jedz, jedz. Dobra. Dobre.
Co to w ogóle ma znaczyć? Mieszka w moim domu, wyjada moje kotleciki. Ania skacze przy nim, jakby był jakimś małym dzieckiem.
I soczek, same witaminki pomogą ci na otarcia i złamania.
Wcale mi się to nie podoba. O, teraz siedzi taki zadowolony. Głupi Jacek.
Mam też ponczusie, twoje ulubione.
To się lubię.
Amelka mi wszystko powiedziała. Wiem, że ten wypadek to twoja wina. Jacuś, nie jest ci zimno? Piotruś, przynieś kocyk dla przyjaciela.
Nie!
Przynieś! Zimno mu!
Tego już za wiele. Muszę coś wymyśleć. Głupi Jacek! Myślisz, że o tako będzie jadł moje ciasteczka? O nie! Już ja coś wymyślę. I co? Kto się śmieje ostatni?
Skoczyłeś z balkonu i się połamałeś, żeby nażreć się ponczusiu?
I kotlecików, droga żono. Ale dość o mnie. Oszalejesz, jak zobaczysz, co dostaniesz na walentynki.
Ale walentynki są dopiero jutro.
Cicho! Znowu wszystko psujesz. Prezent jest za koszykiem.
Butelka Taffy! Różowa! Z napisem Ania!
Sam zaprojektowałem! No dobra, Amelka mi trochę pomogła.
Nawet nie wiedziałam, że tak można. Super!
A, a czy teraz dostanę moje ulubione ponczusie?
Już po trzeciej, oby dzisiaj kamera też odtworzyła film. Muszę się dowiedzieć, co na nim jest. Jestem pewna, że będą tam kolejne wskazówki. Już trzecia zero dwa i nic. Trzecia cztery. Jest. Coś się dzieje.
W tym filmie znajdziesz wskazówki, jak odnaleźć mój skarb. Oglądaj go uważnie. W starym domu, w zaciszu światła, znajdziesz klucz. Tylko lustro, w którym jestem zamknięta, pozwoli ci go dostrzec. Amelka, jest trzecia w nocy! Zwariowałaś?
Ja, ja tylko...
Trzecia w nocy? To nie jest czas na zabawę. Zabieram ci kamerę, ci zabieram, na laptopa masz szlaban, także idź już spać!
Jak skarb! Muszę się dowiedzieć! Muszę go odnaleźć!
A na dziś to już wszystko, kochani. Jeśli chcecie się dowiedzieć, czy Amelka odnajdzie skarb ukryty przez dziewczynkę z fotografii, zostawcie łapkę w górę i suba. A osobom, które lubią magię, tajemnice i czarodziejskie istoty, polecam naszą książkę.
A ja polecam dać swojemu kotu pyszną rybkę na obiad.
Budyń! Ty już lepiej idź spać. A osoby, które nie chcą przegapić kolejnego odcinka, niech zostawią subka. Pa!